Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj dalej będziemy kontynuować nasz temat postu według Ojców Kościoła. Dzisiaj powiemy sobie trochę o celu. Jakie są cele postu? <laughs> Jaki jest cel? Bo tak naprawdę jest jeden cel, taki najważniejszy i nie jest to to, żeby Bóg nam pomógł. Nie jest to, żeby Bóg nas wysłuchał, bo my tak często traktujemy ten post, że jest to taki, wiecie, taka lina, taki dodatkowy obciążnik, który pozwala nam przeciągnąć Boga na naszą stronę. A tak jak też, myślę, jest pięknie ukazane w Księdze Jozuego, to nie jest, wiecie, przeciąganie, czy Bóg jest po mojej stronie, czy po stronie tam wroga, <laughs> tak? Czy będzie mi błogosławił, czy nie będzie mi błogosławił, tylko to my powinniśmy zadbać o to, żeby być po stronie Boga, tak właśnie, żeby doświadczyć tego Bożego błogosławieństwa, korzyści z Bożego Przymierza, z przymierza z Bogiem. Natomiast no jeżeli, wiecie, odcinamy się od Boga i żyjemy dla siebie samych, no to, no to sorry, to Bóg <laughs> nie będzie po naszej stronie. I, i nie jesteśmy pępkami świata, musimy to też zrozumieć. Jakoś to ten temat bardzo mnie porusza właśnie w Księdze Jozuego. Czyli tak, post nie jest po to, żeby wyprosić coś od Boga. Bóg skłania się ku naszym prośbom. Dzięki postowi łatwiej nam czasami trwać na modlitwie, na czuwaniu w jakiejś intencji przed Bogiem. Natomiast musimy pamiętać, że nie możemy, wiecie, to nie jest sposób na wyłudzenie czegoś od Boga. To, tak jak mówili ojcowie Kościoła, i myślę, że to jest bardzo takie biblijne rozumienie właśnie postu, celu postu. Post polega na poddaniu ciała duchowi. I to jest bardzo ważne, bardzo ważne i myślę, że to jest naprawdę głęboko biblijny cel, właśnie sposób, w jaki rozumiemy ten post, dlatego że jeżeli post jest poddaniem naszego ciała duchowi, to nie może być jeden zryw. To nie może być, wiecie, taki płomienny zapał w każdy wielki post. <laughs> Nie może się to na tym skończyć, że po prostu co, co roku nagle łapiemy, wiecie, nas ogarnia <laughs> tak, ten, taka mobilizacja i zaczynamy pościć. Pościmy do Wielkanocy i wtedy czujemy się sprawiedliwi. A potem, prawda, przez resztę roku nie jesteśmy ludźmi postu, dlatego że wtedy, zobaczcie, efektem jest to, że tylko w Wielkim Poście nasze ciało jest nam poddane. Tylko w Wielkim Poście nasze ciało jest poddane duchowi, jest posłuszne duchowi, czyli też posłuszne samemu Bogu, jest zdyscyplinowane. A co, a przez resztę roku, <laughs> tak, to, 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 to co z tym ciałem się dzieje, tak? Nie możemy, nie możemy tak żyć, że właśnie to nasze ciało jest w jakimś braku dyscypliny, że nie wiadomo, kto, kto tak naprawdę rządzi w tym naszym życiu. Czy to nie wygląda tak, że właśnie raz podporządkujemy się Bogu, kiedy nam to pasuje, ale w inne dni, kiedy źle się czujemy, kiedy jest nam smutno, kiedy jakieś emocje, tak, biorą nad nami górę, albo jakieś pragnienia naszego ciała, tak, jakieś pożądanie i tak dalej, no to wtedy już nie słuchamy się Boga. Kurczę, no to tak, tak nie może być. I właśnie post ma na celu poddanie ciała duchowi i to, dlatego to musi być, to musi być sposób naszego życia. Właśnie ta, ta dyscyplina. Tak jak rozmawialiśmy, nie wiem, czy już rozmawialiśmy wcześniej, czy też będziemy o tym rozmawiać, to ojcowie Kościoła oczywiście wskazywali na to, że post jest na pewien czas. To tak jakby podejmujemy, podejmujemy posty Od, od jedzenia, tak? No i ten post się kończy, potem cieszymy się tym, że możemy coś zjeść, ale ogólnie ten post musi być pewnym sposobem na nasze życie i na odmawianie sobie różnych przyjemności, różnych rzeczy, żebyśmy wiedzieli i, i wiedzieli, to nie znaczy, że wiedzieli, ale tego nie praktykowali, ale żebyśmy wiedzieli i praktykowali wolność, naszą wolność w Jezusie Chrystusie właśnie w stosunku do różnych rzeczy na tym świecie. Bazyli Wielki, odwołując się do fragmentu z listu do Galatów pięć siedemnaście, zaraz wam tutaj przeczytam. Galatów pięć siedemnaście, ciało bowiem żywi pragnienia przeciwne duchowi. Duch natomiast pragnie czego innego niż ciało, tak bardzo są sobie przeciwstawne i dlatego czynicie to, czego nie chcecie. O tym mówi Paweł i Bazyli Wielki, odwołując się do tego fragmentu, wskazuje, że konflikt ciała i ducha jest konsekwencją grzechu pierworodnego. Dlatego potrzebny jest osobisty wysiłek człowieka w celu odzyskania ładu. Jeśli się go odzyska, konieczna jest dalsza asceza. I akurat idzie wiosna i piękne jest to, że właśnie ojcowie Kościoła porównują to z uprawą ziemi, <laughs> z uprawą naszych ogródków. Leon Wielki na przykład mówi, że gleba bowiem naszego ciała, jeśli tylko nie będzie poddawana ciągłej uprawie, zacznie szybko rodzić ciernie i osty. Aby panować nad ciałem i postępować duchowo, potrzeba postnych ćwiczeń. Ten, ten właśnie motyw tej uprawy ziemi, dbania o ziemię, jakby przewija się przez różnych ojców Kościoła i mi się to bardzo podoba, bo jakby w tym widzimy, że nie chodzi o to, żeby być teraz masochistą, ale zobaczcie, że my kiedy troszczymy się o ziemię w naszym ogrodzie, to my ją często właśnie musimy przeorać, przekopać, wykarczować, powyrywać różne rzeczy, ale robimy to po to, żeby właśnie ona potem mogła urodzić zdrowe, tak, zdrowe owoce, tak, żeby te rośliny, które tam mają rosnąć, które są pożyteczne, żeby mogły wykiełkować, wzmocnić się i wydać owoce. I to robimy z troski. Z troski podejmujemy te całe działania o nasz ogródek, tak, bo co jest ważniejsze, ogródek czy my, <laughs> tak, czy nasze ciało, czy, czy my jako tak cały człowiek. No oczywiście człowiek jest ważniejszy i tak samo powinniśmy zatroszczyć się o siebie i aby panować nad ciałem, postępować duchowo, powinniśmy praktykować właśnie takie postne ćwiczenia. Powinniśmy czasem wykarczować to, co tam, wiecie, jest niepotrzebne, co, co zawala miejsce, co tak naprawdę burzy nasz pokój i, i powinniśmy naprawdę zatroszczyć się, nawet kiedy to jest trudne, nawet kiedy to wymaga dużo wysiłku i, i jest być może bolesne. Święty Augustyn napisał, mamy panować nad ciałem, aby Bóg panował nad nami. Też piękne. Tu od razu mi się właśnie przypomina ten fragment, o którym mówiłam w poprzednim filmie, że naszym zadaniem jest doprowadzać każdą myśl do posłuszeństwa Chrystusowi. I my jesteśmy, chcielibyśmy się od tego wymigać i uważamy, że to jest Boże zadanie, tak? Że to On powinien teraz um, <laughs> tak, nasze myśli doprowadzać do posłuszeństwa nam. To byłoby w ogóle idealnie. Ale nie, nie możemy usprawiedliwiać się i zwalniać z naszych zadań, dlatego że w Nowym Testamencie widzimy, że Bóg dał nam nowego ducha i dzięki temu nowemu duchowi my jesteśmy w stanie podporządkować nam nasze myśli, nasze ciała. I Paweł w liście do Rzymian na przykład w rozdziale dwunastym Tak, pisze, że nie bierzcie wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu. Czyli ta przemiana umysłu to właśnie jest nasze zadanie, żebyśmy umieli zrozumieć, jaka jest wola Boża, tak? Nie, nie wzorując się na świecie, ale właśnie yy, czytając słowo i przemieniając to myślenie na wzór myślenia Bożego. Dalej, yy, właśnie a propos jeszcze porównań do ziemi, <laughs> do troski o ziemię, podobnie jak rolnik, jeśli by obsiał jałową ziemię, nie użyźniwszy jej wcześniej, zamiast pszenicy zbierze ciernie, tak samo my, jeśli byśmy zasiali słowo modlitwy, a nie umartwili naszego ciała postem, zamiast plonu sprawiedliwości zbierzemy plon grzechu. Nasze bowiem ciało pochodzi z tej właśnie ziemi i jeśli nie spotka go taka sama troska jak jej, nigdy nie wyda owocu sprawiedliwości. To napisał Marek Eremita. I tutaj też na myśl mi przychodzą te różne wypowiedzi coachów, nawet niewierzących, którzy zwracają uwagę, że kiedy chcesz zmienić swoje życie, to nie wystarczy zastanowić się, co chcesz jeszcze zrobić, co chcesz dodać do swojego życia, ale musisz usunąć rzeczy, które ci zabierają twój czas, zabierają twoją energię, które są niepotrzebne, które są takimi chwastami, tak? Zabierają twoją uwagę, siły, po prostu są bezużyteczne, tak jak jakieś scrollowanie i tak dalej. Oni mówią właśnie, żeby obcinać ten czas, zastanawiać się, czego nie muszę robić i żeby w to miejsce, <laughs> w ten, w ten czas, tak, bo wszyscy mamy te dwadzieścia cztery godziny, wkładać te rzeczy, które są pożyteczne, które naprawdę zmienią nasze życie. I do tego samego zachęca Ewangelia, czy ojcowie Kościoła tutaj, że musimy pozbyć się tych chwastów, musimy wykarczować nasze serce z tych wszystkich, z tego całego myślenia takiego światowego, z, takie, z tych naszych nieuporządkowanych pożądań i pragnień. Musimy to wszystko doprowadzić do posłuszeństwa Chrystusowi, to znaczy myślenie ewangeliczne, tak? To, co czytamy w Biblii, musi stać się naszym myśleniem, naszym sposobem patrzenia na świat, na nasze życie, z którego będziemy potem podejmować nasze decyzje w naszym życiu i wtedy rzeczywiście będziemy w stanie wydać plon sprawiedliwości. A jeżeli my zachowamy to nasze stare myślenie i będziemy chcieli, wiecie, dokoptować do tego jeszcze to myślenie ewangeliczne, to one będą po prostu walczyły o to miejsce, tak jak na grządce, będą walczyły o to miejsce w naszym sercu i my będziemy tak patrzeć na to i tak, wiecie, no to to czy tamto i tak, nie wiem, będziemy podejmować jakieś różne decyzje z różnym efektem i niestety raczej będzie tak, że to nasze stare myślenie zagłuszy to myślenie ewangeliczne. Przynajmniej ja to tak widzę w, w Ewangelii, tak, gdzie Jezus mówi o ziarnie Słowa Bożego, że mówi, że jeżeli, niestety, jeżeli nie będziemy wytrwale tego słowa w nas pielęgnować, to ono nawet wykiełkuje, ale zaraz uschnie. Jeżeli nie wykarczujemy właśnie tych różnych chwastów, to ono zostanie zagłuszone przez bogactwo, tak, przez bogactwo, pychę z tego życia. Jezus wymienia takie różne rzeczy, które zagłuszają to słowo i ono znowu nie wydaje owocu. Właśnie czym ten post jest, że to naprawdę nie chodzi o, jakoś, o jakieś masochistyczne <laughs> samobiczowanie, o jakieś umartwianie się bez sensu, ale to jest To jest wspaniałe narzędzie oczyszczenia naszego wnętrza z tego, co nie tylko niepotrzebne, ale szkodliwe dla nas, co właśnie nie pozwala Słowu Bożemu wydać obfitego owocu w naszym życiu. I napisałam tu jeszcze, dobrze i wytrwale praktykowany post przestaje być tylko dobrym uczynkiem, gdyż doprowadza do trwałej postawy, a więc cnoty wstrzemięźliwości. Czyli znowu, post to nie jest zryw, to nie jest nasz płomienny zapał, teraz będę pościć, poszczę tam parę dni czy nawet tygodni, koniec. Dobrze praktykowany post polega między innymi na tym, że wchodzi na stałe w nasze życie. Jest czymś, co praktykujemy wytrwale. I wtedy on naprawdę pokazuje, że tak powiem, cały swój arsenał korzyści, bo przestaje być tylko dobrym uczynkiem, że tak powiem, raz na jakiś czas, raz od wielkiego postu, <laughs> tylko doprowadza nas do trwałej postawy i do cnoty wstrzemięźliwości. Kochani, kto by z nas nie chciał mieć takiej cnoty? Jak niewielu jest teraz ludzi takich wstrzemięźliwych, którzy mają tę cnotę. Ta wstrzemięźliwość jest tak ważna. Przecież Jakub mówi w swoim liście, że kto nie panuje nad swoim językiem, tego pobożność nic nie znaczy. Jest jałowa, jest bezwartościowa. Tak ważna jest wstrzemięźliwość. Uwagę na to zwraca również Jezus w Ewangelii Mateusza w dwudziestym trzecim rozdziale, gdzie krytykuje nauczycieli pisma i faryzeuszów, nazywa ich obłudnikami, dlatego że oni właśnie troszczą się tak bardzo tą zewnętrzną stronę kubka i misy, natomiast w środku, w swoim środku, we wnętrzu pełni są niewstrzemięźliwości. Ja tu się przesunę trochę, żebyście widzieli <laughs> ten drugi kubek, który zrobiłam na potrzeby właśnie zobrazowania tego wersetu, że możemy się bardzo troszczyć, my wierzący ludzie, czytający Biblię, chodzący do kościoła i tak dalej, praktykujący naszą wiarę. Możemy bardzo troszczyć się o to, żebyśmy nawet wyglądali na świętych, bo pościmy, bo robimy różne rzeczy, ale czy jesteśmy wstrzemięźliwi naprawdę w środku? Czy nasze serce jest wstrzemięźliwe, czyste, pełne pokoju, skupione na Panu, skupione na Słowie Bożym? Jakie to jest ważne, to ma prawdziwą wartość przed Panem, to ma prawdziwą wartość przed Panem i na to, na to uwagę zwraca Jezus. Piękny fragment. Tylko żeby właśnie mieć to serce pełne, tak, wstrzemięźliwości, to naprawdę ta praktyka postu musi bardzo głęboko przeniknąć do naszego życia. A sama ta święta filozofia, jak powiedział Asteriusz, polega głównie i przede wszystkim na tak zwanej wstrzemięźliwości, dzięki której umysł człowieka pozostaje czysty, nie doznaje żadnej zmazy spowodowanej przyjemnościami żołądka czy czymkolwiek innym. Jest absolutnie wolny w działaniu i kontemplowaniu spraw niebiańskich i sobie pokrewnych. Uważam, że to jest jeden w ogóle z najpiękniejszych takich podsumowań tego, do czego prowadzi nas post, tak? Czy najpierw do tej dyscypliny, przez dyscyplinę do wstrzemięźliwości, a przez wstrzemięźliwość właśnie do tego pokoju w środku naszego serca i do takiej wolności, która, która daje nam wolność w działaniu i kontemplowaniu spraw niebieskich, niebiańskich i sobie pokrewnych. I tu pokażę Wam taki <laughs> świetny obraz, który nazywa się Kuszeniem świętego Antoniego. No, to jest genialny obraz, który pokazuje, jak wygląda <laughs> życie chrześcijanina. Nie tylko chrześcijanina, ogólnie człowieka, ale Ja na przykład często jak siadam na modlitwie, to czuję się dokładnie tak, że wtedy przypomina mi się masa spraw, które muszę zrobić, masa jakichś rzeczy, <laughs> przypomina mi się z tego, co się zdarzyło wczoraj i, i co będzie jutro i właśnie czuję się, jakby te różne takie myśli, te demony mnie szarpały i tak wiecie, próbowały zwrócić na siebie uwagę w momencie, kiedy ja chcę zwrócić uwagę tylko na Pana, tylko na Jego słowo i próbuję się skupić. To nie tylko jest w momencie, kiedy się modlimy, tak? My cały czas powinniśmy przebywać właśnie w takim skupieniu <laughs> duchowym na tych Bożych sprawach, no ale często tak wygląda, że jest to dla nas bardzo trudne. Świetnie to jest pokazane, jak te różne potworki, wiecie, one bardzo różnie wyglądają tak krzykliwie. One go ciągną za kończyny, one tam uderzają go jakimiś pałkami. Każdy z nich próbuje zwrócić na siebie jego uwagę. W ten właśnie sposób często działają też różne rzeczy tego świata, tak? Czy, czy właśnie nawet powiedziałabym, że tak szatan działa przez różne rzeczy tego świata, też przez różne nasze myśli. I to, co mnie porusza, że właśnie ten Antoni ma taką skupioną <laughs> twarz, taką, <laughs> nie wygląda na takiego przejętego tymi potworkami, tylko raczej tak, wiecie, taki jest skupiony, taki, no może trochę zmęczony tym, ale widać, że nie, nie przejmuje się tym bardzo i, i trwa w jakimś takim skupieniu na czymś. <laughs> Ma jakiś taki cel, gdzieś tam patrzy przed siebie i te, te potworki nie są w stanie odwrócić jego uwagi. I bardzo, naprawdę bardzo mnie to porusza. Też chciałabym mieć takie, takie skupienie w moim życiu i właśnie widzę, jak post pomaga. Post od jakichś na przykład właśnie od tych telefonów i jakichś takich rozrywek, jak bardzo to pomaga te myśli uspokoić, nie dłużej trwać w takiej świadomości Boga, tak? W takim świadomości obecności Bożej, Bo- Bożej dobroci, Bożych dzieł, w takim kontemplowaniu Bożego Słowa. Jest to, myślę, nam wszystkim bardzo potrzebne, więc kochani, wiemy już, do czego dążymy. Chcemy osiągnąć właśnie to poddanie naszego ciała duchowi. Chcemy żyć w dyscyplinie, chcemy żyć w uporządkowaniu, chcemy żyć w pokoju, tak jak święty Antoni, żeby właśnie móc medytować o tych wszystkich bożych, niebieskich sprawach, a o tym, w jaki sposób możemy to sobie trochę ułatwić, w sensie jak praktykować ten post, takie różne wskazówki, to podam Wam na następnym filmie. Więc no, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!